Wystawy Prestiż organizowane są w Lesznie od wielu lat. Do udziału w imprezie trwającej aż dwa dni zgłaszane są psy z całej Europy, ale także czworonogi ze świata. W najbliższy weekend w Lesznie na ringu stanie między innymi pies z U S A.
Zgłoszonych jest dwa tysiące psów, co uważamy za sukces, mimo że y, mieliśmy już y, wyższe, że tak powiem, y, wyższą frekwencję, wyższy udział, ale jest obniżka, bo kryzys dotyka kynologii również.
Zdaniem organizatorów nie tylko międzynarodowa psia stawka będzie prestiżowa. Wrażenie robi też skład sędziowski oceniający psy na ringach.
Wśród sędziów są reprezentanci Hiszpanii, Włoch, Niemiec, Austrii, yy, Łotwy, Czech, yy, Belgii, Irlandii, Anglii, Szkocji. Także tak, takiej, takiej plejady żeśmy sędziów z takiego grona jeszcze nie mieli. Tak nawiasem mówiąc, to świadczy o tym, że jak się daje łatwo zaprosić do nas, czyli nasza fama nas wyprzedziła nieco i że wiedzą, że ich tutaj nic przykrego nie spotka, w każdym razie, że miło i elegancko będą potraktowani i to do tego dokładamy zawsze dużo starań.
Absolutną nowością zapowiadaną przez organizatorów będzie w tym roku darmowy wstęp na leszczyńską wystawę. Zmagania zostaną zorganizowane na terenie przy leszczyńskim lotnisku.
Będzie ten Międzynarodowy Dzień Dziecka obchodzony łącznie razem z wystawą. Będzie to wspólna impreza taka organizowana przez Aeroklub Leszczyński, gdzie, gdzie szefem już jest od dłuższego czasu pan Włodzimierz Głodek. I oni są głównym organizatorem tego Dnia Dziecka, a my oczywiście wystawy i to będą takie połączone, że tak powiem, siły. Impreza będzie niebiletowana, będzie wstęp wolny dla mieszkańców Leszna.
Wystawa psów rozpocznie się w sobotę o godzinie dziesiątej. Tego dnia oceniane będą pierwsze grupy rasowe. Zwycięzcy z ringów zostają w Lesznie na noc na koszt organizatorów i biorą udział w niedzielnym finale głównym. Ten planowany jest na godziny popołudniowe. Tegoroczne zmagania psów odbywać się będą pod gołym niebem. Zrezygnowano z kosztownego montażu specjalnego namiotu nad głównymi ringami. Organizatorzy liczą więc na dwa dni dobrej pogody. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.